Dzisiaj zamiast tradycyjnych uszek przygotuję pieczone pierogi z kapustą i ziemniakami oraz barszczem czerwonym gminiary. Na początku ciasto na pierogi. Mąkę wymieszam razem z gorącą wodą i solą. Mm. <gry> ciasto odstawię, przygotuję farsz. Cebulę wrzucam na patelnię i smażę aż się zezłoci. Teraz chcę, żeby kapusta też się lekko zarumieniła. Do kapusty dodałem czosnek, teraz pora na ziemniaki i lekko je rozgniatam. Czegoś mi tutaj brakuje. Majeranek. Do tego posiekana natka pietruszki i świeżo mielony pieprz. Ciasto wałkuję na cienki placek, a następnie krążki. Tak przygotowane krążki napełniam farszem i zwijam pierogi, tak klasycznie. Pierogi przekładam na blaszkę i wstawiam do piekarnika. Pora na przygotowanie barszczu. Piękne. Barszcz już na rany, pierogi gotowe, więc mi nie zostaje nic innego jak tylko życzyć Wam spokojnych i rodzinnych świąt. I żebyście wszystko zjedli ze smakiem. Wesołych, Wesołych świąt!